Zapraszamy. Jest zmiany karty. Mateusza górą był Hutnik, wygrał 2-1 spotkanie w Olkuszu. Pamiętam tamten mecz transmitowaliśmy dla Państwa, tym bardziej utkwiło mi to w pamięci. Hutnik myśli o wyjściu do ale teraz dobra piłka do Jarosza, już Jarosz z prawej strony. Piękne uderzenie, gol! Radosław Jarosz cudownym wolejem pokonuje Sebastiana Kusaka i Hutnik obejmuje prowadzenie w siódmej minucie. Takie przypadkowe nawrot i ależ teraz centymetry zabrakły, a byłoby już 2-0 dla Hutnika.
Radosław! Radosław!
Burasa, ładna piłka, przypadkowy nawrot do Stanka, Stanek uderzył z prostego podbicia, jeszcze Nawrot dobija, no ale dobra interwencja obrońców IKS-u Olkusz, teraz podniesiona chorągiewka sędziego liniowego, jednak faul dla IKS-u, dobre przejęcie piłki jest Nawrot, Nawrot do Lipowieckiego, Lipowiecki znowuż tylko centymetry, no zaczarowany jest ten lewy słupek. Teraz Gamrot, czysto odebrana piłka, no może być groźna chwileczkę pod bramką Stępniowskiego, jest szansa i gdzie piłka? Piłka wylądowała na słupku, ależ teraz było groźnie po strzale jednego z piłkarzy IKS-u Olkusz. Ale przeczytane to zagranie, teraz poprawił Michał Nawrot ponownie do Radosława Jarosza, jest Jarosz, zatrzymał piłkę w boisku, dośrodkowanie, ależ było groźnie teraz, ładnie tam znalazł się Kamil Białkowski, Lipowiecki szybko naprawił sobie błąd, Damian Buras, piłka na lewą stronę, ładne podanie, to jest Mateusz Stanek, Mateusz Stanek huknął bardzo mocno, piłka przeleciała jednak nad poprzeczką. Szczypciak, w tej sytuacji Szczypciak lewą nogą w pole karne, jest tam Maksymilian Przybyła, mocno uderzył, no ale na szczęście dla Hutnika piłka trafiła w nogi Radosława Jarosza. Szansa dla piłkarzy z Nowej Huty, to jest Mateusz Stanek i słupek teraz uratował Sebastiana Kusaka, no kolejne ostrzeżenie. Cały czas Tutaj jednak są zawodnicy Olkusza. Strzelił, zdecydował się z numerem 20 Mateusz Zgun, skutecznie, no połowicznie skutecznie, bo piłka powędrowała pod nogi Jakuba Juszczyka. Juszczyk na lewą stronę do Grzegorza Szweda. Szwed uderzył bardzo mocno z pierwszej piłki. Ale to jeszcze przed nami, bo Hutnik być może będzie chciał tutaj podwyższyć swoje prowadzenie. Białkowski, do tyłu jeszcze jest Damian Buras. No cóż, ten młody zawodnik teraz chciał zrobić. Oj, no i piłka wychodziła i był faul, no to czerwona kartka dla piłkarza IKS-u. Olkusz. Faulowany był Mateusz Stanek, który ewidentnie wychodził na czystą pozycję. Tylko żółty karton, nie, faktycznie czerwona kartka, faktycznie wydawało się, że żółtą kartką ukarany został zawodnik IKS-u. Do Damiana Burasa, Buras, piłka na dobiegnięcie, tam jest Mateusz Stanek, ślizg, nie, to teraz Mateusz, uwaga, gdzie jest piłka, jest piłka w siatce, to był Kamil, nawet nie Kamil Białkowski, wydawało się, to był Białkowski. Kolejna szansa dla Hutników, teraz na pewno to jest Mateusz Stanek. W momencie, kiedy Hutnicy grali z przewagą jednego zawodnika. Oj, i piękny gol na 1-2 dla IKS-u Olkusz. Nieprzygotowany do tej interwencji był Krystian Stępniowski. Uwaga, a szansa dla Hutników. Białkowski, pusta bramka. Jednak za wysoko ta piłka przeleciała, by mógł ją skierować. Polska Hutnicy, Kamil Białkowski, bardzo ładne podanie do Stanka. Stanek przed szansą uderzył z pierwszej piłki. No i ponownie dobra interwencja Sebastiana Kusa. Nie podchodzi pod kierownika drużyny z Nowej Huty, nie podchodzi pod Dawida Szewczyka. Zatem jeszcze nie ma tej... Uwaga i gol! Jest 2-2, kolejny piękny gol. No, nie jest do końca możliwe. Uwaga, Dawid Szewczyk i tylko boczna siatka, bo leży ten Państwu Willi. Rzut wolny, miękko w pole karne i ależ było groźnie. Piłka po koźle przeleciała jednak nad poprzeczką bramki. Leży na połowie własnego zespołu zawodnik z Olkusza, ale Nawrot gra dalej i gdzie jest piłka wybita? W ostatniej chwili piłka wybita przez obrońców IKS-u Olkusz. Jeszcze szansa na kontynuowanie tej akcji, ale...